Dni Wąbrzeźna 2016 zorganizowane nie jak zawsze na początku czerwca, ale w tym roku z powodu gości, którzy przyjechali do nas w ramach Światowych Dni Młodzieży, wyjątkowo pod koniec lipca. Za nami niebywale bogaty weekend, który rozpoczęliśmy hucznym występem Ani Wyszkoni, a zakończyliśmy rodzinnym świętowaniem na placu Jana Pawła II. Po drodze czekał nas szeroki wachlarz propozycji, o którym już za chwilę powiemy w wiadomościach. Sylwia Rzeczewska, dzień dobry, zobaczmy skrót tematów.
Zawsze jest jakieś zagrożenie, więc to właśnie jest ten dreszczyk emocji.
Ogromne emocje, piękny widok.
Warto jest zobaczyć wszystko z góry.
W Wąbrzeźnie w sumie najważniejsze miejsca to właśnie jest rynek.
Zaczęło się od Wyszkonia, skończyło się na rynku.
Fajna atmosfera, fajni ludzie, fajna przygoda.
Nie mogę sobie wyobrazić lepszego miejsca niż Wąbrzeźno.
Wszystkie te wypowiedzi łączy jedno wydarzenie, któremu postanowiliśmy całkowicie poświęcić najnowsze wydanie wiadomości. Również w propozycjach programowych nie zabraknie szerszych materiałów, dłuższych koncertów oraz rozmów z tegorocznych Dni Wąbrzeźna. Usiądźcie wygodnie i razem ze mną zobaczcie, czyj koncert w tym roku przykuł najwięcej uwagi.